Witam kochani bardzo serdecznie po świętach. Mam nadzieję, że po świętach wszystko u Was ok, jesteście zdrowi. Ci, co byli na wyjeździe, że szczęśliwie wrócili. Dzisiaj pożegnanie z Playbookiem. Najstarsza zdrapka, pora ją pożegnać. Zdrapka emerytka już prawie. Bo zobaczcie, na zdrapkach nowszych pisze dwadzieścia pięć lat zdrapek, a tu jest dwadzieścia. <laughs> Zdrapka ponad pięć lat z nami. Numerki prosiłam, żeby pani wybrała, ja nie wybierałam i wylosowały się jeden i szesnaście. I zobaczymy. Ogólnie zdrapka bardzo mi się podobała. Chciałabym, żeby Lotto więcej takich wymyślało w formie takich książeczek, ale do tej pory, ile razy ją próbowałam, to miałam zawsze jedynie zwrot. Mimo tego była naprawdę fajna. Lepsza niż te teraz wymyślane, drapane z góry na dół. Mam nadzieję, że coś mi się tutaj uda jeszcze na pożegnanie wydrapać. Chociażby ten zwrot, jak zawsze. Ale zawsze to byłoby coś. U mnie ich sporo leży, więc postanowiłam, że zrobię takie pożegnanie. Te inne zdrapki, które się jutro kończą, to u mnie ich nie ma, a playbooków leży pełno. Szukam trzynaście, jeden, dwadzieścia dwa i sześć lub siódemkę. Zaczynam od playbooka z numerem jeden i mam dziewięć, jedenaście, dwa, piętnaście i trzy. I tutaj drugi rządek dwadzieścia, cztery, dwanaście, dwadzieścia trzy i dwadzieścia cztery, czyli taka pierwsza strona z oboczkami. Druga strona rubinowa, siódemka lub rubin. I szukamy. Ona jest taka fajna, bo do ostatniej strony ma się nadzieję, że się coś znajdzie wygrywającego. Szminka, perfumy, lustro, worek, portfel i kufer. Czyli na tej stronie również nic. Szmaragdowa, tutaj trzy siódemki. I w pierwszym rzędzie jest jedna. W grze drugiej również jedna. Gra trzecia też jedna. Gra czwarta też jedna. Skromniutko te siódemki dają. Tu też tylko jedna. O, tylko po jednej dają.
Dobra, czyli ta jest też pusta. Ametystowa. Dwa takie same symbole, ale chyba każdy wie już. Każdy chyba zna tą zdrapkę. Dwa takie same symbole, ja mam na razie różne i różne. Nie ma nigdzie pary. Następna strona to topazowa. I tutaj trzy też, też trzy takie same symbole. A jak będą trzy siódemki, to mnożę razy dwa. W co wątpię, bo zdrapka się nie zapowiada ciekawie. Nie zapowiada się na wygraną ta jedynka. Dwa pliki. I tutaj są różne. Tu są dwie monety. Tu jest różnie. Tutaj też różne symbole. I tu różne. Dobrze, ostatnia strona. Wygrywający symbol to zegarek. A ja mam koronę, szminkę, monetę, perfumy, kufer, pierścionek, portfel i perłę. I trzy takie same kwoty. Jest dwa razy trzysta, a więc playbook z numerem pierwszym jest pusty. No to jeszcze drugą szansę dostaję drugi playbook z numerem szesnastym. Co słychać w szesnastce? No pożegnaj się ładnie, playbooku. I tutaj szukam dwadzieścia dwa, dziewięć, osiem i dwadzieścia osiem. Lub właśnie siódemeczkę. Tu mam jedenaście, dwadzieścia sześć, sześć, cztery i trzynaście. Drugi rządek szesnaście, dwadzieścia cztery, piętnaście, trzydzieści trzy i siedemnaście. Dobra, rubinowa. Czy siódemka, czy rubin? Jest perła, szminka, moneta, złoto, korona, perfumy, pierścionek, zegarek, lustro i portfel.
Nie tracimy nadziei, szukamy dalej. W szmaragdowej trzy takie same, nie trzy takie same, tylko trzy siódemki. O. A jest pierwsza siódemka, zegarek, druga siódemka, pierścionek i prezent. Pierwsza siódemka, druga siódemka, kufer, garnek i znowu prezent. Portfel, siódemka, perła, róża i perfumy, szminka, siódemka, garnek, portfel i róża. Perfumy siódemka, bransoletka, siódemka i moneta. Siódemka. Kuszą tymi siódemkami, druga siódemka, no dajcie trzecią. Szminka i perła. Bransoletka, pierścionek, siódemka, siódemka i plik. Tu również pusto. Ametystowa. Dwa takie same symbole. Jest perła i moneta. Lustro i kufer. Złoto i worek. Ajajaj. Takie nieładne pożegnanie. Zegarek, pierścionek, lustro, perła. Zdrapka nigdy dla mnie szczęśliwa nie była, ale już myślałam, że na koniec. Zdarzały się zwroty i to bardzo cieszyło. A tutaj ona się nie chce pożegnać nawet zwrotem. I tutaj trzy takie same symbole. Podkowa, złoto, lustro. Prezent, róża, szminka. Dzwon, dzwon. Perfumy. Podkowa, prezent, szminka. Tu są też różne. Co po drugiej stronie? Aj, dwie świnki, już myślałam, że będzie trzecia. Tu dwie korony i tu dwie monety. Pokusili, pokusili. Wygrywający symbol to worek. A jest zegarek, perfumy, portfel, perła, moneta, szminka, kufer i lustro. No to już straciłam nadzieję. Was tutaj e, trzy takie same kwoty. sto pięćdziesiąt, I niestety ten playbook jest również pusty. Takie moje pożegnanie z playbookiem. Była, była to naprawdę fajna zdrapka. Ona mi się podobała. Dawała tak trochę więcej nadziei, trochę zabawy. No ale już więcej. Tam jest jeszcze ich sporo u mnie, ale już nie będę robić pożegnań, <laughs> bo jeszcze jutro byłoby okazja, ale już nie. Już podziękuję bardzo. Dwa playbooczki, oba puste, no ale chociaż trochę się pobawiłam i z tą zdrapką pożegnałam. Pięknie Wam dziękuję, życzę udanego, fajnego dnia i do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Pa!